Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażemy Wam, w jaki sposób korzystać z naszego programu lojalnościowego, dzięki któremu możecie zbierać punkty i otrzymywać rabaty na Wasze kolejne zamówienia. Aby otworzyć zakładkę programu lojalnościowego, musicie mieć założone konto w naszym sklepie. Jeżeli jeszcze go nie macie i nie wiecie, w jaki sposób je założyć, w opisie tego filmu znajdziecie link do instrukcji. Kiedy jesteście już zalogowani na swoim koncie, klikacie sobie w zakładkę Program lojalnościowy. To właśnie tutaj znajdziecie wszystkie szczegóły funkcjonowania tego panelu. Aby polecić nasze produkty swoim znajomym lub współpracownikom, wystarczy, że skopiujecie link i prześlecie go dalej. Możecie także wygenerować kod Q R, który następnie przekazujecie do zeskanowania osobie, której polecacie odzież medyczną Med and Beauty. Osoba, która otrzyma od Was link lub zeskanuje Wasz indywidualny kod Q R, otrzyma piętnaście procent zniżki na swoje pierwsze zamówienie za minimalną kwotę czterystu złotych. Za każde polecenie otrzymujecie dwieście punktów, co oznacza, że wystarczy tylko pięć poleceń, aby otrzymać aż sto złotych zniżki na Wasze kolejne zamówienie. Saldo Waszych punktów możecie sprawdzić w każdej chwili na swoim koncie. Gorąco zachęcamy do korzystania z tej opcji i polecania naszej odzieży medycznej dalej. Życzymy udanych zakupów!